Witam w prezentacji i montażu 35. numeru DeLoreana z Powrotu do przyszłości od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy lewe i prawe przednie nadkole i śrubki. W tym numerze do modelu zostały przykręcone dwa przednie nadkola. Po montażu części z 35 numerów mamy zmontowane tylną część ze zderzakiem, światłami, tablicą, lewy przedni błotnik, ramę nośną z przednim i tylnym zawieszeniem, czteroma kołami, przednimi nadkolami, obudową podwozia, płytę przednią i górną, drążek skrętny i kierowniczy, chłodnicę z rurami wody, łoże silnika z silnikiem, skrzynią biegów, tłumikiem, zbiornik paliwa z pojemnikiem na baterię i Mr. Fusion.
Numer 35. Na drugiej i trzeciej stronie mamy logo kolekcji, wpis treści, zdjęcie tyłu modelu, informacje od wydawcy, drugie zdjęcie i spis części. Mamy instrukcję montażu przednich nadkoli i pokazany model z zamontowanymi nadkolami. Nowe spojrzenie na Hill Valley. Krok dalej w przyszłość. Gdy prace nad sequelem Powrotu do przyszłości nabrały tempa, zespół scenografów rozpoczął pracę nad wizualizowaniem Hill Valley w 2015 roku. Znak czasu. Mamy zdjęcie iluminacji nad Hill Valley w 2015 roku, gdy przybywają do niego Doc, Marty i Jennifer. Nie chcieliśmy państwa totalitarnego, w którym ludzie ubrani byliby w mundury. Robert Zemeckis. Square Road. Mamy zdjęcie Hill Valley z 2015 roku widziane oczami scenografa z hologramami i centrum handlowym. Rick Carter. Wizualizacje przyszłości. Rick Carter, scenograf zatrudniony w części drugiej i trzeciej Powrotu do przyszłości, to uznany specjalista od kreowania nowych, nieznanych światów w filmach science fiction. Wielokrotnie współpracował na planie ze Stevenem Spielbergiem i Robertem Zemeckisem. W 2001 roku Carter został zaproszony do stworzenia wizji Ziemi w przyszłości w obrazie AI Sztuczna Inteligencja, w projekcie, który Spielberg poniekąd odziedziczył po Stanleyu Kubricku. Pracował także nad filmami Spielberga Park Jurajski i Zaginiony Świat Jurassic Park, a także nad Wojną Światów, Amistad, BFG, Bardzo fajny gigant. Dla Zemeckisa tworzył scenografię do Ze śmiercią jej do twarzy, Forresta Gumpa, Co kryje prawda i Ekspres Polarny, w każdym kolejnym korzystając z bardzo wykwalifikowanych efektów komputerowych. Trafił też do zespołu Art Director przy filmie Avatar 2009 Jamesa Camerona, za który wraz z Robertem Sternbergiem i Kim Sinclair otrzymał Oscara za najlepszą scenografię. W 2013 roku Carter zdobył kolejnego za scenografię do filmu Lincoln Spielberga. W 2014 roku odświeżył nieco znane fanom uniwersum Gwiezdnych Wojen do filmu Przebudzenie Mocy. Stacja przyszłości. Mamy zdjęcie stacji Texaco z kultowego gagu, który rozegrał się w 1955 roku, powraca w odmienionym obliczu w 2015 roku. Hill Valley w 2015 roku miało nastrajać optymistycznie. Rick Carter.
Powrót Martiego. Zanim Michael J. Fox powrócił do swojej najsłynniejszej roli w Powrocie do przyszłości 2, scenografie potrzebowali miesięcy pracy, aby pokazać odmienione Hill Valley. Claudia Wells. Jak to jest być dziewczyną Martiego? Popularna aktorka telewizyjna wcielająca się w rolę Jennifer Parker zyskała szansę, by zabłysnąć też na dużym ekranie. Mamy zdjęcie po lewej Claudii Wells jako Jennifer Parker z Michaelem J. Foxem na planie, powyżej Claudia dzisiaj. Marty. Jedna odmiana to nie koniec świata. Jennifer Parker. Ciekawostki. Nie tylko Jennifer. Claudia Wells urodziła się w Malezji, wczesne dzieciństwo spędziła w Wenezueli, by ostatecznie zamieszkać z rodziną w San Francisco. Zadebiutowała w telewizji w wieku 13 lat w serialu Family w 1979 roku. Potem pojawiła się w Strike Force i Fame, a w 1982 roku zagrała w telewizyjnym spin-offie Disney Herbie The Love Bug. Musiała wycofać się ze sequeli Powrotu do przyszłości z powodu zobowiązań rodzinnych, a rolę Jennifer zagrała Elizabeth Shue, ale to ona podkładała głos Jennifer w grach wideo opartych na kinowym hicie. Jej ostatnim filmem jest Tyler Whittles z 2019 roku. Mamy informację, co w następnych numerach, czyli zbiorniki. Na ostatniej stronie mamy logo kolekcji. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.